Cześć.
Grzesiu, kurczę, w końcu się spotkaliśmy na plaży. Tak się, tak się złanialiśmy.
Mamy dwa tysiące dwudziesty drugi rok i trzeci rok z rzędu spotykamy się na Belona, Beloniadzie dla każdego. Tym razem na pięknej plaży w Rusinowie koło Jar- Jarosławca. W tym roku poszerzyliśmy formułę o formułę, tak zwaną formułę integracyjną, ponieważ gościmy naszych przyjaciół na kółkach, z którymi wspólnie spędzamy czas na plaży. Pogoda nam troszeczkę nie dopisuje, niemniej wszyscy uczestnicy się fajnie ba- bawią, są ryby, mimo tej niesprzyjającej aury i mamy wspólną radość wspólnej zabawy na pięknej bałtyckiej plaży.
Piłeczki dłuższe, dłuższe, jak węgorzowe takie te. Fajny zestaw, fajny, fajny. Pierwszy raz widzę taki zestaw. Super. No powiem wam szczerze, że bardzo mi się podoba. Nawet tak patrzę na te zestawy, to w życiu takich nie robiłem. I nie wiem, czy nie bardziej mi się podoba niż spinningowanie. Już w tym momencie powiem nawet. Ciekawie, bardzo ciekawie, no. Zestaw porządny, taki. Nawet nie mam takiego. Trzeba by sobie pomyśleć na tym głęboko następnym razem, żeby się przygotować lepiej do tego, ale świetnie, świetnie.
Powiem szczerze, że nie jest tak źle i mamy szansę na to, żeby złapać belonkę. Nie faluje aż tak mocno, jak myśleliśmy, że będzie falować, także myślę, że coś tam wydubiemy dzisiaj.
Cieszę się, że jesteście. Yy, w związku z tym, że tutaj tą strefę mamy dla naszych wózkowiczów i dla grunciarzy, mhm. Spinningujemy, słuchajcie, wszędzie, ale poza tą strefą, dobra?
Chodzi, jak woda zaczyna się robić ciepła, przychodzi na nasze wybrzeże Bałtyku i zaczyna się tarło. Przychodzi masami oczywiście, nie można powiedzieć, że to jest ławica, bo to jest masa ryb, e, masa samców, które skupiają się wokół samicy, no i odbywają tarło. No i w tym momencie je, nie jest je trudno złowić, ponieważ są tak skupione, że e, łowimy je naprawdę w dużych ilościach.
Tak, pierwsza była, teraz druga. Powiem tak, e, jeśli chodzi o łowienie na spinning, e, większe emocje są, bo czuć tą rybę na wędce. Natomiast tutaj praktycznie nie czuć jej było do samego momentu, kiedy wyłoniła się z wody. Nie, nie czuliśmy w ogóle, czy, czy, czy ryba jest, czy je. Czy, czy było to zielsko zahaczone na, na ciężarek owinięte. Ale, ale fajnie, fajnie udało się kolejną rybkę wyciągnąć. Myślę, że ona żeruje troszeczkę dalej niż przy samym brzegu, dlatego większe szanse są właśnie wyciągnięcia jej na surfa niż w tej chwili w taką, w taką, takie falowanie na, na, na spinning.
Wędkarze na kółkach. No bardzo ciekawa inicjatywa. Zresztą Boże, no widzimy tutaj doskonale sobie chłopaki radzą, doskonale się bawią. No i chyba o to chodzi, prawda, żeby się spotkać, połowić parę rybek. Tam już widziałem trochę belon połowili, czy jednak ryby są. No wiatr nam trochę przeszkadza. No ale jak widzę, radzę sobie, radzą sobie świetnie. Bardzo fajna inicjatywa, bardzo miło.
Dobra, ja sobie zrobię.
Na gruntowe super sprawa, tylko ciężar sto sześćdziesiąt gram. To naprawdę jest bardzo ciężko machnąć jeszcze pod ten wiatr. No ale tutaj Pawełka mam, co? <laughs>
No dzisiaj ewidentnie ryba jest za rewą, także łowienie z brzegu nie ma sensu, bo jest dużo zielska, łowimy zarewką, no i siłą rzeczy musimy mocniej machnąć.
No, także... No niestety próbowałem sam machnąć, ale do rewy tym ciężarem ja nie dorzucę z wózka i tutaj właśnie potrzebny bardzo, bardzo pomoc. Niestety, także no widać, no piękna rybka, niespotykana, taka coś pięknego. Dosłownie człowiek jest szczęśliwy, że może takie ryby łowić.
Jesteśmy bardzo szczęśliwi, że możemy się przyczynić do tego, żeby i wózkowicze mogli łowić na naszym pięknym Bałtyku. No tak jak mówię, Bałtyk jest pięknym morzem, piękne łowienie w Bałtyku. Pomagamy wózkowiczom na tyle, na ile możemy, na tyle, na ile ich ograniczenia pozwalają. Łowimy, tu Robert już wyciągnął trzecią belonkę, także, także łowimy z sukcesem, pomagamy sobie w takim, myślę, w duecie, jest bardzo przyjemnie.
Wędkarze na kółkach, elegancko. Żeśmy się trochę zintegrowali. Wcześniej, później. <laughs> No i co? I łapią, łapią, no. Mają farta. Żyją tak jak każdy. Fajne chłopaki.
Jest napięta i zostawiasz po prostu i, i czekamy na rybę. I teraz twoim zadaniem jest obserwowanie szczytu. To nie jest branie. Branie, tak jak ci tłumaczyłem, to będzie zupełnie inne ugięcie. Teraz się ugina fala. Jest zupełnie inne.
Mieliśmy jedną rybę nawet na kiju. Dzisiaj, ale spadła. Albo się nie wcięła, nie wiadomo w sumie, nie?
Tak jest. Ale na pewno nie ostatnia.
Dobra, możesz pociągnąć zestaw?
Także spokojnie, czekamy.
Tak, dokładnie.
Jestem pierwszy raz na wędkowaniu na plaży. Jest bardzo fajnie, miła atmosfera, bardzo fajnie się łowi ryby. Byłem, jestem zaskoczony, że tak fajnie bardzo e, można spędzić czas. Nigdy jeszcze tego nie robiłem, nie miałem jakoś ochoty. Jestem mile zaskoczony.
Fajnie jest zaszczepić w młodych e, łowienie z plaży, bo tak naprawdę w Polsce, pomimo tego, że jest to wędkarstwo plażowe już jest dosyć mocno popularne, aczkolwiek wśród młodzieży, młodych ludzi jeszcze jest nieznane. A to jest akurat okazja do tego, żeby spróbowali swoich sił, być może polubili to. Jak nas zabraknie, to w młodzieży siła. Pamiętaj, żeby mieć cały czas napiętą żyłkę. Weź sobie tak, żeby ci nie było ten. Cały czas, żeby ona była napięta. I nie przestrasz się ryby, jak ona się pojawi, to po prostu nawet możesz się cofnąć do tyłu. Ach. No i widziałeś?
Idzie, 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 idzie. Idzie, idzie, idzie.
Wody wyciągaj, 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 wyciągaj wody.
Jest. Mamy, mamy, mamy to.
Brawo!
Super.
A już ładna.
Tak, no to już.
Dlatego tak walczyła. Pięknie.
Jest naprawdę dobrze. Mamy jedną rybę na dwa brania. Jest nie źle. Nie ma złej pogody na ryby. Są tylko źle ubrani wędkarze, nie?
Jestem trzeci raz na spotkaniu od początku. Dzięki Marcinowi Kuńczykowi on wciągnął nas w to. E, ogólnie jestem prezesem koła P Z W Skania w Słupsku. E, no, a z Marcinem znamy się już, od, można powiedzieć, od dziecka.
Zaprosił nas tu pierwszy raz, mnie, kolegów, zafascynowało nas to. No i tak ciągniemy tą tradycję, <laughs> można powiedzieć, dalej. No i co? No też jeździmy sami, próbujemy sił. Wiadomo, że przy wsparciu tutaj kadry jest to bardzo dużo pomocne, bardzo dużo nowych rzeczy się dowiadujemy. Tak jak dzisiaj Andrzej mi tu pokazał dużo rzeczy, dużo błędów pokazał, których robiłem. Mam nadzieję, że jak ryba dopisze, no to będą sukcesy i, i cały czas do przodu. Także szkolimy się dzięki tutaj szkole surfcastingu. Sprzętu też przybywa pomału, pomału, sukcesywnie i mam nadzieję, że tylko sukcesy będą w przyszłości.
Każdy od każdego się czegoś może dowiedzieć i nauczyć i to jest właśnie fajne. W tym roku na, na wiosnę w innej troszeczkę formule, bo takiej integracyjnej, ale myślę, że, że bardzo fajna formuła i będziemy to kontynuowali i wynosili super dużo pozytywnych emocji z naszych spotkań.
Moi drodzy, ja zawsze y, walczyłem o to, znaczy to może za duże słowo walczyłem, ale byłem zawsze za tym, żeby nasi koledzy, którzy są dotknięci przez los, mieli możliwość wędkowania na dzikiej wodzie, nie tylko na tych różnych tam kanałach i innych zalewach. No i to się udało. W ubiegłym roku byli z nami i z kolegami Andrzeja Jaworka, z całym tym zespołem Polskiej Szkoły Surfcastingu, kadrowiczami na plaży w Łebie. Teraz są na belonach, łowią belony. Ale co jest najważniejsze, to ci ludzie mogą być razem z nami, tylko trzeba odrobineczkę naprawdę dobrej woli. Łowią sobie w tych falach, łowią i na spinning. Udało się złowić belony, teraz łowią na metodą surfcastingową, czyli jak ja to nazywam, na gruntowy najdalszego zasięgu. Mają frajdę, mają zabawę. To nie są jakieś wielkie koszta. I tutaj dziękuję tym ludziom dobrej woli, którzy umożliwili nam ten wyjazd. Serdecznie dzięki dla Was.
Na tym wyjeździe złowiłem swoje pierwsze belony. Nigdy nie łowiłem tej ryby, bo szczerze mówiąc, no mało jest spotykana i w ogóle mało popularna przy łowieniu. Jestem no naprawdę zdumiony, jaka to jest silna, waleczna ryba, szczególnie w momencie, kiedy złowi się ją na, na spinning. To jest pierwsze uderzenie, no podobne do rapy na przykład, yy, i jest bardzo waleczna. No i no kształt pysia to jest taki, że Dosłownie skrzyżowanie, nie wiem, węgorza z Merlinem. To tak to wygląda. Bardzo fajne rybki i no, mam nadzieję, że co roku w tym sezonie, gdzie one tak najlepiej żerują, podchodzą do brzegu, że będę miał okazję jeszcze połowić je, bo zabawa jest przednia.
Jestem członkiem okręgu P Z W Elbląg, także Pomorze nie jest tylko dla tych, którzy tutaj blisko mieszkają i wędkują tutaj w okręgach blisko po, na Pomorzu, ale także i z pozostałych regionów Polski. Także serdecznie zapraszamy, szczególnie w okresie wiosenno-letnim, gdzie mamy naprawdę bardzo piękne ryby typu belona, później leszcz, płoć i możemy się świetnie pobawić z rybką na plaży.
Myślę, że to są bardzo twardzi zawodnicy, bo nie jeden pełnosprawny wędkarz nie miałby takiej motywacji, żeby tutaj przyjechać. Szacun dla Roberta, bo świetnie, no dzisiaj wyholował pięć belon. Twardo tutaj z nami siedzi, łowi. Mimo tego, że warunki no nie są sprzyjające, jest dużo zielska. Te zestawy się bardzo ciężko wyciąga z wody, bo oprócz ciężkiego ciężarka dochodzi, dochodzi też tona zielska, która jest uczepiona na żyłce. Także naprawdę szapoba, szacun e, e, za siłę woli przede wszystkim, tak? Za to, że są tu z nami. Dziękujemy im e, również za to, że zaszczycili nas swoją obecnością. Bardzo przyjemnie się razem łowi, przyjemnie się rozmawia. E, myślę, że ten czas spędzony razem będzie procentował i, i dla nich, i, i, i także dla nas.
Kolega Grzegorz, który wędkuje ze mną, też udało mu się wyciągnąć trzy belonki, także bardzo pozytywnie. Świetnie, że chłopaki przyjechali, cieszymy się bardzo, że po raz kolejny mogliśmy się z nimi spotkać, zobaczyć i mamy nadzieję, że takich spotkań będzie w przyszłości jeszcze więcej.
Z tego też miejsca chciałbym serdecznie podziękować wszystkim naszym partnerom, sponsorom. Przede wszystkim chciałbym po- podziękować Okręgowi P Z W Elbląg. Chciałbym podziękować członkom klubu S K W M-Tubis, Eco Tubi, Ecofishing Tubis z Pasłęka, członkom Polskiej Szkoły Surfcastingu, także naszym partnerom koło P Z W Scania, Dave Design i oraz firma Robex i Ecofishing.
W tym wszystkim chcielibyśmy też podziękować Okręgowi Polskiego Związku Wędkarskiego w Elblągu za wsparcie, dzięki któremu możecie obejrzeć relację z dzisiejszego spotkania. Także wielkie dzięki, pozdrawiamy.